Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj postanowiłem wybrać się w poszukiwaniu lipieni. Nigdy ich nie złowiłem, ani jednej sztuki. Spróbuję i sarniaczkiem na suchą muchę i spróbuję na nimfę. Zobaczymy. Na razie nałożyłem sarniaczka. Spróbujemy wymusić tutaj zbiórkę. Spróbujemy wymusić zbiórkę oby lipienia. Bardzo, bardzo bym... O! Było już branie. Bardzo bym chciał, bo tak jak mówiłem, nigdy nie udało mi się złowić tej przepięknej ryby. O! Ryba wychodzi, ale jest dużo zbiórek, chyba lipienia, ale no niestety na sarniaczka nie chcą się skusić. Zmieniłem teraz muchę na inną. Zobaczymy. Dobra, spróbujemy jeszcze innej metody żyłkowej. Może ona przyniesie nam parę ryb. Spadł deszcz, dosyć obfity. Jedno malutkie, znaczy jedno branie, jedna malutka ryba, chyba pstrążek to był.
Ale spadł. Proszę, chyba pierwszy mój w życiu. Chciałem powiedzieć, że pierwszy mój w życiu. Nie pstrąg, a lipień. Ale to jest malutki pstrążek. Proszę. Płyń do wody. Poplątałeś mi tutaj. Na tym kawałku było parę brań. W tym odcinku. Jakieś mikruski, bo mikruski, ale coś skubało. Miewam... O! Chyba było branie. Miewam trochę brań. Ale na pewno mam problem z tym, żeby prawidłowo prowadzić przynętę. To muszę po prostu jeszcze wpaść w ten rytm, albo po prostu się nauczyć. Mam z tym problem. Zdarza się często, że nie widzę brań. O, siedzi. Siedzi. No, już taki ładny. No, już taka ładna rybka. Jest, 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 jest. Pierwszy wyholowany, złowiony lipień. Ale się cieszę. O tak. Brawo. Że tak powiem, brawo ja. Pierwszy lipionek. Ale się cieszę, słuchajcie. Bardzo się cieszę. Siedzi następna rybka. Następny piękny lipień. Może nie piękny, ale lipień. Chodź, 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 chodź. Chodź, już cię wypuszczę, nie będę cię tu męczył. Piękny.
Piękna rybka, piękna rybka. Już, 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 już. Już cię będę. Czekaj, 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 czekaj. O tak. Patrzcie. O, nie patrzycie. O, poszedł z powrotem do wody, ale był ładny. Wyżej i spróbujemy pod tamten brzeg porzucać. Też wygląda obiecująco. Jestem tutaj pierwszy raz na tym odcinku. Nie znam kompletnie tej wody, ale wydaje się bardzo, bardzo fajna. Bardzo fajna się wydaje. Już wiem, że będę tutaj przyjeżdżał częściej. Oj. Łowimy dalej, nie poddajemy się. <clears throat> Były jeszcze dwie rybki malutkie, ale to nie nagrywałem, bo może miały z 10 centymetrów. Tutaj sobie troszeczkę dłużej stanę. Wartka rzeka. Troszeczkę dałem cięższe nimfy. Zobaczymy. Dwa pstrążki wpadły, malutkie, z tego miejsca, ale chciałbym jeszcze coś może większego. Duży nurt. Nie umiem. A zaczep, już się ucieszyłem, już chciałem powiedzieć, że jest taka ryba. Chyba też głęboko. Ja już takiej zwinności to nie mam.
Co kiedyś. O, siedział. Kurde, siedział i poplątał. No, pomału uciekam, bo <laughs> grzmi i zanosi się znowu na pompę. Fajnie byłoby, gdybym zdążył chociaż dojść do samochodu. Zobaczymy, może nie zmoknę. Bardzo fajny dzień. Mimo tego, że z przerwami łowienie, bo i pogrzmiało, i była burza, i popadało. Teraz też szybko uciekam, bo straszy deszczem, jak widać. Zaraz pewnie lunie. Ale co najważniejsze, złowiłem sobie w końcu rybki, których nie łowiłem nigdy, czyli lipienie. Chyba 3 lipienie, kilka pstrągów, takich średnich. Zdarzały się nawet takie 6-centymetrowe, 10-centymetrowe, ale jestem bardzo, bardzo zadowolony. Początek na suchą muchę. Były zbiórki, ale niestety moja mucha okazała się być nieskuteczną. Po burzy i po deszczu wiało dosyć mocno, więc metoda żyłkowa, nimfa i zrobiła swoje. O, już zaczyna padać, także do następnego razu. Trzymajcie się, hej!